Czym żyje miasto? O tym w najnowszym programie informacyjnym Kręci mnie Jastrzębie.
Kocham, szanuję, koniec tematu. To hasło konkursu zorganizowanego w ramach kampanii Biała Wstążka w Jastrzębiu-Zdroju. Konkurs rozstrzygnięto dwudziestego piątego listopada w Kinie Centrum.
Niestety tak jest bardzo często. Musimy być bardzo wyczuleni. Okazuje się, że tam, gdzie jest cicho i spokój na pozór, dzieją się rzeczy straszne. Przemoc niestety czasami jest cicha. Dlatego takie akcje jak kampania Biała Wstążka, organizowana zresztą w całej Polsce, my w Jastrzębiu również włączyliśmy się w taką akcję informacyjną, promocyjną, ale też taką uświadamiającą przede wszystkim wszystkich mieszkańców, byśmy byli czujni na to, na każdego człowieka tak naprawdę, na to, co dzieje się za drzwiami, czasami po cichutku.
Kampania Biała Wstążka ma na celu zwrócenie uwagi na problem przemocy wobec kobiet oraz wspieranie działań na rzecz jej przeciwdziałania. Wśród osób wspierających akcję są przedstawiciele służb mundurowych, prokuratura i zajmujący się na co dzień sprawami przemocy wobec kobiet.
Wydaje mi się, że należy reagować zawsze na przypadki przemocy, albowiem osoba, która ją stosuje sama, dobrowolnie z tego nie zrezygnuje. Wręcz z moich obserwacji wynika, że ta osoba jakby się nakręca swoim działaniem. Czyli jeżeli może zrobić jedno, to czasami dojdzie do wniosku, że może zrobić również więcej. Czyli brak reakcji nie spowoduje zaniknięcia przemocy.
Ofiary przemocy domowej mogą korzystać między innymi ze wsparcia Ośrodka Pomocy Społecznej.
Może przyjść do nas ofiara, może przyjść do nas ktokolwiek z rodziny, kto ma tylko taką potrzebę. Oferujemy pomoc psychologiczną w ramach punktu interwencji kryzysowej. Oferujemy również zabezpieczenie miejsca przebywania, jeżeli ktoś nie może zostać w domu, w którym dochodzi do aktów przemocy, również pracownicy ośrodka zajmą się jakby zabezpieczeniem potrzeb w tym zakresie. Również zabezpieczamy potrzeby te bytowe, socjalno-bytowe, jeżeli tylko rodzina zostaje bez pieniędzy, bez środków do życia, to tutaj też w ramach naszych możliwości mamy wsparcie finansowe takiej ofiary. Najważniejsze, żeby chciała przyjść, żeby chciała przyjść ona bądź ktoś z rodziny, żebyśmy mogli zacząć działać.
W ramach kampanii w Jastrzębiu odbywać się będą spotkania edukacyjne dotyczące tematu przemocy w rodzinie, a także w wielu miejscach publicznych przypinane będą białe wstążki, które są symbolem kampanii. Akcja prowadzona jest w całej Polsce. W Jastrzębiu potrwa do trzydziestego listopada.
Zakończył się remont pomnika powstańców śląskich w Jastrzębiu-Zdroju. Sto lat po tragicznym zamordowaniu kilku powstańców ich miejsce pochówku zostało odnowione.
Środki na remont pomnika uzyskaliśmy z Urzędu Wojewódzkiego w ramach corocznej takiej współpracy związanej z zadaniem rządowym związanym z utrzymaniem miejsc pamięci narodowej.
Jastrzębski Zakład Komunalny otrzymał na ten cel osiemnaście tysięcy złotych. Za te pieniądze udało się przywrócić dawny blask.
W ramach tych prac udało nam się odtworzyć jak gdyby pierwotną kolorystykę rzeźby klęczącego powstańca. No, w czasie prac też okazało się, że orzeł pierwotnie miał koronę, która w, niewia- w niewyjaśnionych okolicznościach zniknęła. Też staraliśmy się odtworzyć. Generalnie cały, cały proces polegał na oczyszczaniu, na oczyszczeniu całego pomnika, zaizolowaniu, odgrzybieniu, odglonowaniu, hydrofobizacji, nałożeniu nowych warstw, już takich bardziej nowoczesnych, bardziej odpornych na wnikanie wilgoci i brudu.
Historia pomnika sięga stu lat. Dokładnie dwudziestego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Grenschutz zamordował kilku powstańców śląskich. Pięciu z nich, Konstanty Cnota, Adolf Wodecki, Leon Kupsz, Paweł Grzonka i Maksymilian Bronny, zostali pochowani na cmentarzu przy parafii Świętej Katarzyny. W Jastrzębiu znajduje się aż czternaście miejsc pamięci. To groby i pomniki. W planie jest kolejny remont.
Pomnikiem do wyremontowania byłby pomnik upamiętniający Marsz Śmierci, który znajduje się tutaj opodal przy wejściu do, do, do cmentarza. No jest to tak naprawdę pomnik, który już kiedyś, kiedyś był remontowany, natomiast w tej chwili znowu upłynęło sporo lat i on generalnie wymaga sporych nakładów finansowych, natomiast jak gdyby cały, też duży problem po, będzie polegał na tym, w jakiej formie go odtworzyć.
Na razie nie wiadomo, kiedy ten remont mógłby dojść do skutku. W Jastrzębiu-Zdroju powstanie środowiskowy dom samopomocy. Pracownicy O P S-u prowadzą nabór chętnych do uczestnictwa w zajęciach.
Zgłosić się mogą osoby niesamodzielne, wymagające opieki innych osób w codziennym funkcjonowaniu. Oczywiście osoby niepełnosprawne, choć orzeczenie o stopniu niepełnosprawności nie jest tu wymagane. Trzeba przyjść do nas do ośrodka, złożyć wniosek bądź skontaktować się i pracownik socjalny przybędzie do tej osoby, do miejsca zamieszkania i całą procedurę przeprowadzi. Na pewno wymagane są dwa zaświadczenia, jedno od lekarza pierwszego kontaktu, który wskaże, że Ta osoba może uczestniczyć w zajęciach Środowiskowego Domu Samopomocy, a drugie zaświadczenie od psychiatry bądź neurologa, który określi, jakie formy wsparcia w tym Środowiskowym Domu Samopomocy są tej osobie konkretnej potrzebne.
Placówka zacznie działać z początkiem grudnia. Zajęcia będą prowadzone od godziny piętnastej do siedemnastej. Będą to między innymi warsztaty kulinarne, ceramiczne, rehabilitacyjne i terapia światłem. W sumie może z nich skorzystać sześćdziesiąt osób. Trzeci sezon rowerowy w Jastrzębiu-Zdroju zakończony. Mieszkańcy tego miasta i turyści tylko od czternastego czerwca do trzydziestego pierwszego października pokonali na rowerach w jastrzębskich wypożyczalni w sumie sto osiem tysięcy kilometrów.
Testowaliśmy rowery czwartej generacji, tych rowerów było sześćdziesiąt jeden, dwadzieścia stacji rowerowych. No i nieskromnie powiem, że wyniki e, mocno nas zaskoczyły. E, łącznie do systemu w tym okresie zarejestrowało się e, dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt użytkowników. E, rowery były wypożyczone prawie trzydzieści trzy tysiące razy.
W związku z dużym zainteresowaniem rowerami w nowym roku mogą się pojawić kolejne stacje wypożyczeń.
E, no, chcielibyśmy rozbudowywać sy-, rozbudowywać system. E, e, pilnie, że tak powiem, studiujemy w tej chwili wyniki, mm, systemu, który, e, funkcjonował. E, chodzi generalnie o to, że mm, dla nas bardzo ważnym elementem, e, są te miejsca, w których zostawiane były rowery poza stacjami, e, bo to jak gdyby sugeruje, e, to, że w tych miejscach, e, prawdopodobnie mogłyby się pojawić nowe stacje.
To nie jedyna niespodzianka, która czeka miłośników dwóch kółek w Jastrzębiu. Obecnie trwa bowiem budowa nowych ścieżek.
Miasto Jastrzębie-Zdrój wraz z partnerami z Karwiny, Petrowic czeskich, a także Godowa i Zebrzydowic po stronie polskiej realizuje żelazny szlak rowerowy. W tej chwili kontynuujemy budowę ścieżki rowerowej na dłu-, o długości ponad osiem kilometrów na terenie miasta Jastrzębie-Zdrój. Ścieżka przebiega głównie po dawnym torowisku zamkniętym dwadzieścia lat temu. W tej chwili mamy zakończone karczowanie i czyszczenie terenu po karczowaniu, uzupełnianie podsypki, a także czyszczenie rowów i prowadzenie odwodnienia liniowego.
W ubiegłym roku zrealizowany został pierwszy etap szlaku. Prace zakończyły się w Szotkowicach.
Biegnie przez Moszczenicę, przecina wiaduktem ulicę Ranoszka, przepustem ulicę Wyzwolenia, następnie wzdłuż ulicy Moszczenickiej, Chlebowej, przez Biadoszek. Znowu przecinamy ulicę Wyzwolenia, w dalszym ciągu aż w kierunku przez całą Ruptawę, ulica Czyża, ulica Traugutta do ulicy Konduktorskiej, gdzie rok temu zakończyliśmy pierwszy etap.
Całość prac ma się zakończyć w połowie przyszłego roku, tak by do lata rowerzyści mogli korzystać z nowego szlaku.
Czym żyje miasto? O tym w najnowszym programie informacyjnym Kręci mnie Jastrzębie.